Pragnę no, w imieniu Towarzystwa Przyjaciół Majdańszczyzny z okazji tej szczególnej dzisiejszej nadania <clears throat> honorowego obywatelstwa księdzu prałatowi no, złożyć serdeczne gratulacje. Ale jednocześnie też pragnę wyrazić podziw i uznanie dla osoby i dla tej długoletniej pracy duszpasterskiej tutaj przede wszystkim nad odnowieniem, odnowieniem nie tylko sumień majdańskich parafian, ale także zabytków sakralnych. No, cieszymy się, że udało się księdzu prałatowi odnowić tą naszą świątynię, perłę baroku tutaj na całe <clears throat> polskiego, na terenie całej diecezji sandomierskiej, ponieważ dotychczasowe remonty to były tylko takie wyrywkowe, częściowe. Świątynia niszczała, ale dopiero właśnie księdzu udało się dokonać tego dzieła, że świątynia, Dom Boży, została odnowiona i z zewnątrz, i wewnątrz, i mam nadzieję, że w tym takim pierwotnym stanie, takim i blasku, jaki ona w tej chwili prezentuje, przetrwa jeszcze ona następne pokolenia. Życzymy dużo zdrowia, tak, no i stu lat pracowitego żywota.
Bardzo proszę pana starosta powiatu głubczyckiego, pan Wojciech Cebulak.
Szanowni Państwo, Panie Wójcie, Panie Przewodniczący, Księże Prałacie, <clears throat> wszyscy zebrani goście, radni, siostry. No, przy takiej okazji tutaj pięknej jak nadanie honorowego obywatelstwa nie sposób <clears throat> coś sobie przypomnieć z dzieciństwa, bo tak naprawdę to większość mojego życia to tutaj ksiądz ówczesny proboszcz, no prałat, teraz emeryt, bo tylko chrzczony byłem za poprzednika chyba Wojciecha Szpytmy, tak o ile pamiętam poprzednikiem był, a reszta to tutaj ksiądz proboszcz już duchowo prowadził, za co szczerze i gorąco dziękuję. I taki przypomniał mi się krótki epizod, może trochę żartobliwy, jeśli chodzi o budowę kościoła w Komorowie, ponieważ wtedy tutaj ksiądz proboszcz doglądał tych, tych inwestycji. No i pamiętam, zapowiedział, że można w dwa dni popracować i chodziło też o młodzież szkolną, a ja wtedy byłem w szkole podstawowej. No i to był bodajże czwartek i piątek i tak ksiądz proboszcz mówił, żeby jedna grupa młodzieży w jeden dzień, grupa, druga grupa młodzieży w drugi dzień, a ja Przyszedłem dwa dni, bo mnie ojciec wysłał i ksiądz proboszcz mnie pochwalił, ale to tak mi chodziło, jak z tej szkoły już poszedłem, to i te cegły lżejsze były. Także <laughs> tutaj głównie nie o tą szkołę chyba chodziło, ale dobrze, że coś tam pomogłem. No cóż, gratulacje jeszcze raz wielkie, a przy okazji tutaj no, nadchodzącego nowego roku i kończącego się obecnego, również od pana starosty Józefa Kardysia, pana posła na Sejm Zbigniewa Chmielowca najlepsze życzenia dla wszystkich mieszkańców, podziękowania za dobrą współpracę dla wójta, dla rady, dla wszystkich księży, wsparcie duchowe. No i cóż, żeby się nam jeszcze lepiej układało w zdrowiu i szczęściu. Jeszcze raz dziękuję bardzo.
Bardzo proszę, no pan dyrektor już na
Ja tutaj oddelegowany zostałem przez przyjaciół, ponieważ wtedy, kiedy ksiądz przybywał do nas jako proboszcz parafii Majdan Królewski, ja miałem osiemnaście lat, praktycznie moje całe dorosłe, jak i tej większości obecnych, czy wśród dyrektorów, czy wśród tutaj z tyłu na widowni, to osoby, które po prostu były pod opieką, opieką właśnie księdza proboszcza, do którego się szło również i porady później, ale wcześniej było się dość konkretnie i mocno wychowywa-, wychowywanym. I myślę, że to wówczas również taka troska i dyskretna opieka nad ruchem oazowym, a więc też zaszczepienie pewnych wzorców działania spowodowała, że wśród tych oazowiczów bardzo mnóstwo osób, to są nauczyciele, tutaj szanowni dyrektorzy szkół albo kapłani. Miał być też ksiądz Marek Flis, który chciał osobiście też być podczas tej uroczystości. No niestety obowiązki kapłańskie nie pozwoliły, też inni księża. Ja tylko ze swojej strony y, tylko dziękuję za to, że wtedy, kiedy trzeba było, to ksiądz prałat zawsze potrafił nam podpowiedzieć, doradzić, pokierować. Tak było i, i, i z grupami synodalnymi, tak było wcześniej z oazą, tak było wreszcie i z rodzącą się fundacją, ponieważ gdyby nie tutaj zdanie i opinia księdza dziekana wówczas w dwa tysiące ósmym roku, no pewno by do założenia i powstania fundacji nie doszło. Także jeszcze raz bardzo gorące podziękowania od nas wszystkich.
Moi drodzy, nie potrafię tak jak prałat zresztą, któż by potrafił? Bo opatrzność postawiła mnie w Na miejsce czy parafii po tak wspaniałym kapłanie. Wszyscy sobie zdajemy sprawę, że łatwiej jest przyjść na parafię, gdy tam nie wszystko jeszcze jest dograne. No a tu trudno się odnaleźć po takim kapłanie. Dzisiaj się bardzo cieszę, bo to także honor dla całej wspólnoty, że wieloletni proboszcz majdański dostępuje tak ogromnego zaszczytu, bo jak się dowiedziałem, to chyba piąte takie honorowe obywatelstwo Majdanu. Wśród tych pięciu ksiądz prałat się znajduje, wieloletni proboszcz. To zaszczyt i dla niego, i całej naszej wspólnoty. A ponieważ szlachectwo zobowiązuje, jak mówi przysłowie, także będziemy starać się i ja także sprostać choć w niewielkim stopniu. Powiem, że ksiądz prałat, jak, od, jak już zbliżało się odejście, to zawsze mówił, a następcy zostanie tylko mur. <laughs> I rzeczywiście tak został ten mur, który <laughs> słowa dotrzymał, ale ten mur temu następcy czasem bokiem wychodzi. <laughs> Tak, dobrze, że pozostałe rzeczy wspaniale zostały już wcześniej, wcześniej zrobione. I dlatego i ja, jako proboszcz majdański obecny już, bardzo serdecznie gratuluję księże prałacie. Oczywiście dołączam się do wszystkich tych życzeń wspaniałych i dziękuję także Radzie Gminy Społeczności za ten ogromny zaszczyt dla naszego kochanego prałata. Powiem jeszcze tak, żeby powiązać nas trochę, to gdy prałat rodził się do kapłaństwa, więc pięćdziesiąt jeden lat temu ja przychodziłem na świat. Gdy przychodził do Majdanu, nie, to ja już, by, nie, to ja już pan wójt.
To ja już byłem.
W każdym razie, gdy przeżywał pięćdziesięciolecie kapłaństwa, ja dwudziestopięciolecie, obaj pochodzimy spod Jasła. I gdy przyszedłem tutaj dwadzieścia pięć lat temu na ten, na ten teren, do Tarnowskiej Woli, to wtedy Majdan i prałat Włodarczyk to była ogromna firma i tutaj na...
No, no, kapłańska figura. Także wszyscy żeśmy tutaj z szacunkiem zawsze jako młodzi kapłani do niego podchodzili, a zawsze przygarniał tych młodych kapłanów. Także i życzliwym słowem darzył. I obecnie, jak już przyszedłem na jego miejsce, tak samo zostałem przyjęty przez księdza prałata, za co serdecznie mu dziękuję. I tak się złożyło, że ta wspaniała uroczystość dzisiejsza ma miejsce w okresie szczególnym. Okres Bożego Narodzenia. Jesteśmy w oktawie tego okresu. Wszyscy żywo w pamięci mamy wieczór wigilijny, opłatek w ręku, życzenia. Myślę, że nie w, w niejednym wypadku także łezkę wokół. Bo czym byłoby życie nasze bez Bożego Narodzenia? To tak szczególny czas. Wszyscy jesteśmy rozradowani tym okresem i tą radość jeszcze potęguje dzisiejsza uroczystość. I dlatego tutaj przy tej okazji chciałem, żebyśmy także symbolicznie połamali się opłatkiem. Może tak, żebyśmy nie podchodzili wzajemnie każdy do siebie, bo to się przeciągnie, ale trzymając opłatek w ręku, który za chwilę pobłogosławię po prostu przy sąsiadowi z jednej, drugiej strony, a to będzie taki nasz wspólny wielki krąg. Dlatego bardzo proszę wszystkich Państwa o powstanie.
Dzieciąteczku na lirze, chwała na wysokości, chwała na wysokości, a pokój na ziemi. Chwała na wysokości, chwała na wysokości, a pokój na ziemi. Oddawali swe ukłony w pokorze Tobie serca owocnego, o Boże. Chwała na wysokości, chwała na wysokości, a pokój na ziemi. Chwała na wysokości, chwała na wysokości, a pokój na ziemi. Anioł pański samokłosi dziwy, który oni nie słyszeli jak żywi. Chwała na wysokości, chwała na wysokości, a pokój.